Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut i dzisiaj porozmawiamy sobie o SmackDown z dnia siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jestem w pełni świadomy tego, że mamy poniedziałek, a SmackDown było w piątek, więc raczej mało kto to obejrzy, ponieważ kogo interesowało SmackDown, no to albo już sobie obejrzał jakieś skróty, albo obejrzał show, albo omówienie na jakimś innym kanale, więc wiem, że pewnie ten odcinek nie zrobi za dużo wyświetleń, ale w weekend byłem w górach, więc nie miałem za bardzo jak nagrać, ale żeby w jakimś stopniu wam to zrekompensować, to a niech będzie. Zróbmy tak, że pod tym materiałem ta elita, która obejrzy w ogóle ten materiał, może pozostawić pytania dotyczące w sumie czegokolwiek, a ja na nie odpowiem w jutrzejszym odcinku W W E Shortcut na temat Monday Night Raw. No i co jeszcze mogę powiedzieć z takich informacji wstępnych? Raczej jadę na Primetime Wrestling, w sensie raczej, czyli tak dziewięćdziesiąt pięć procent, chyba że naprawdę coś wypadnie, że ostatecznie nie będę mógł pojechać, ale no tak na mocne dziewięćdziesiąt pięć procent będę. Przed rozpoczęciem odcinka zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No teraz zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce sprzed czterech dni, czy tam trzech. Nieważne. Rozpoczęliśmy od wejścia mistrza Universal Romana Reignsa, ponieważ jak inaczej moglibyśmy rozpocząć niebieską tygodniówkę? Rozpoczął on od swojego catchphrase'u, czyli Acknowledge me, jednak widownia nie była tym jakoś mocno zainteresowana i po prostu zaczęła buczeć, więc wtedy mikrofon przejął Paul Heyman, który powiedział, że Roman Reigns jest niesamowitym mistrzem Universal, którego każdy się boi, ponieważ Finn Balor musi użyć swojego alterego, żeby w ogóle wejść do ringu razem z Reignsem, a Brock Lesnar i Paul Heyman zna Brocka Lesnara od wielu, wielu lat, jeszcze nigdy nie widział takiego strachu w oczach bestii. Chciał coś dodać na temat zeszłotygodniowego SmackDown, jednak wtedy na arenie pojawił się nowy mistrz W W E, Big E, jednak żadnej konfrontacji większej pomiędzy Bigiem a Reignsem nie było. Po prostu obaj byli w ringu, obaj podnieśli tytuły i wtedy na arenie zabrzmiała muzyka Finna Balora i się zastanawiałem, co takiego się wydarzy i co się wydarzyło. Dostaliśmy reklamy, a po reklamie walka tag teamowa Big E i Finn Balor kontra The Usos, co nie do końca mi pasuje, ponieważ po pierwsze, czemu Big E i Finn Balor mieliby ze sobą teamować? W sensie, no to według mnie było kompletnie bez sensu, a co więcej, bo tam e, ta walka trwała na tyle długo, że była druga reklama i po tej drugiej reklamie wyświetliła się grafika, że był to Championship Contenders Match, I chyba doszliśmy do momentu, gdzie ja nie wiem, do czego służą to Championship Contenders mecze, ponieważ nazwa mogłaby wskazywać na to, że zwycięzca tego pojedynku będzie miał walkę o pasy mistrzowskie, ale Shotzi Blackheart i Tegan Nox wygrały takie pojedynki już dwa z Natalią i Taminą, więc teoretycznie powinny dostać title shota, a jeszcze nie dostały. I teraz nie wiem, czy po wygranej Bigiego i Finna Balora oni będą walczyć o tytuły SmackDown Tag Team, no nie wydaje mi się za bardzo, więc czemu po prostu nie nazwiemy tego non-title match? Czy po prostu Championship Contenders mecze to wszystkie pojedynki z mistrzami, które nie są o pas mistrzowski? Nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli tak jest, to zmieńcie nazwę, ponieważ to słowo Contenders bardzo mocno miesza. O samej walce nie będę jakoś długo gadać, ponieważ w sumie nie mam za bardzo co do powiedzenia. O wiele ciekawsze rzeczy działy się po pojedynku, ponieważ przeszliśmy na zaplecze, gdzie siedzieli sobie w swoim locker roomie Roman Reigns i Paul Heyman. Na początku Tribal Chief zapytał się Paula Heymana, czy na pewno nie ma mu nic do przekazania. Ten powiedział, że nie, w życiu, jakbym coś wiedział, to bym ci powiedział, a tak naprawdę to Brock Lesnar to w zeszłym tygodniu kłamał, bo ja nic nie wiedziałem, że on się pojawi na SummerSlam, ty jesteś moim Tribal Chiefem, ja ci zawsze, ja ci zawsze wszystko powiem, ty jesteś taki niesamowity Roman Reigns, ojujujuj. I wtedy Roman się zapytał, czy na Extreme Rules pojawi się Brock Lesnar. Wtedy Paul powiedział, nie, no co ty, a wtedy Roman, a skąd ty wiesz, że się nie pojawi? I wtedy zabrzmiała taka niezręczna cisza i wtedy Paul powiedział, że no wydaje mu się, że Brock się na tyle boi Romana Reignsa, że po prostu nie byłby w stanie stanąć razem z nim w ringu aż do Crown Jewel. Jednak na końcu wtedy Roman odparł, że on nie płaci Heymanowi za to, żeby on się domyślał, tylko on płaci, żeby wiedział wszystko wcześniej i naprawdę był to bardzo, bardzo przyjemny segment i no Paul Heyman ma lekko przesrane, ale być może jeszcze się z tego jakoś wykaraska. Rick Boogs kontra Robert Roode. Kolejne zwycięstwo Ricka Boogsa, w sensie on jest chyba aktualnie jedną z mocniej bukowanych postaci na SmackDown, ponieważ miał już chyba trzy albo cztery walki i wszystkie wygrał, gdzie chyba dwie były singlowe, jedna z Dolphem Zigglerem, jedna z Robertem Roodem teraz i chyba tam jeszcze miał jakąś singlową albo tag teamową z Nakamurą, już nie pamiętam, ale no wszystko co walczy to wygrywa, więc Rick Boogs dawaj na Romana Reignsa, dlaczego by nie? Po walce była celebracja, zaczęli tańczyć Nakamura, Boogs i McAfee i wtedy zaatakował mistrza interkontynentalnego Commander Azeez wraz z Apollo Crewsem i ja Ja się pytam, czy my na SmackDown naprawdę nie mamy innych gwiazd? Czy my cały czas musimy pchać tego pieprzonego Apollo Crewsa? Przecież to od momentu, kiedy Big E zdobył mistrzostwo interkontynentalne, co było w grudniu chyba zeszłego roku, o ile dobrze pamiętam, to cały czas wokół tego tytułu kręci się ten pieprzony Apollo Crews i cały czas mówi, no, musisz mi dać rewanż. Czemu musi ci dać rewanż? Niektórzy mistrzowie nie dostają rewanżu po tym, jak od razu stracili tytuły. To dlaczego Apollo miałby dostać rewanż? Widzicie?
Tak się dzieje, kiedy dzieciom na wszystko się pozwala. I Big E pozwalał Apollo, żeby miał tam siedem czy osiem rewanży i teraz Apollo myśli, że cały czas będzie dostawać rewanże, mimo że przegrałeś tytuł, a automatycznych rewanży już nie ma i przez ostatnie tygodnie wszystko przegrywałeś, więc w czystej teorii Rick Boogs ma więcej praw do walki o ten tytuł niż ty, Apollo Crews. E, no tak, tak. Tak to jest na tym SmackDown. Przechodzimy na zaplecze, gdzie wywiad miał Kevin Owens, który powiedział, że żałuje, że kiedy Corbin był w gorszej sytuacji, to ten mu pomagał, ponieważ pamięta te wszystkie incydenty z zeszłego tygodnia, czy tam sprzed dwóch tygodni, kiedy pojawił się Logan Paul, no i że dzisiaj skopie mu tyłek i że już nigdy nie będzie taki happy, jak jest aktualnie. Jednak na całe szczęście według mnie ta walka się nie odbyła, ponieważ przed walką Happy Corbin Owensa zaatakował, więc nie musieliśmy oglądać kolejnego zestawienia Corbin kontra Owens, z czego bardzo, ale to bardzo się ucieszyłem i byłem bardziej happy niż sam Corbin. Yy, potem cały czas kontynuujemy jakby tą mini rywalizację Paul Heyman i Kayla Braxton i mi się to się ogląda o wiele, wiele lepiej, ponieważ pamiętam, to był okres powiedzmy od Royal Rumble do WrestleMania, gdzie oglądałem co tydzień Talking Smack i tam interakcje właśnie pomiędzy Paulem a Kaylą, gdzie wtedy Paul cały czas pouczał Kaylę, to naprawdę teraz, no jakby ona się mści na tym i no czasami warto oglądać nie tylko główne show, ale teraz nie oglądam, ponieważ mam zdecydowanie mniej czasu. Zapytała się Paula Heymana, co sądzi o tym, ponieważ jej pewne źródła dowiedziały się, że podczas draftu Brock Lesnar ma trafić na Monday Night Raw. Wtedy Heyman powiedział, że e, te, te twoje źródła, to, to ty masz w ogóle za źródła, jakieś w ogóle niesprawdzone, nie wiadomo skąd. Odwrócił się i przed jego oczami pojawił się Big E. Na całe szczęście nie miał już on walizki, więc nie musiał się głupkowato śmiać. Jednak Heyman mu pogratulował i powiedział, że jego najlepszą decyzją w życiu było cashinowanie na Bobbym Lashley'u, a nie na Romanie Reignsie, ponieważ gdyby chciał zrobić cash-in na Tribal Chiefie, to na pewno by mu się to nie udało. Wtedy Big E powiedział, że no, no, zobaczymy na Survivor Series, chyba że będę walczyć z Balorem albo z Brockiem Lesnarem i wtedy od tyłu zaatakowali go Usosi i to tak mocno, mocno go zaatakowali. A potem dostaliśmy informację, że na jutrzejszym Monday Night Raw dostaniemy Six-Man Tag Team Match New Day kontra The Bloodline. Walka, która spokojnie mogłaby mieć miejsce na jakimś pay-per-view, no ale po co sobie psuć zabawę, lepiej dać wszystko na tygodniówkę. Następnie bardzo długie promo Setha Rollinsa, takie naprawdę bardzo, bardzo długie, ale spróbuję je skrócić tak bardzo jak mogę. Na początku powiedział, że nie za bardzo wiedział, co czuć po wykonaniu stompa, ponieważ było to takie przerażające uczucie, że kiedy wykonał tą akcję, to czuł, że ta szyja pęka. Jednak potem pomyślał trochę i stwierdził, że w zasadzie czyja to jest wina, to nie jest jego wina, on wykonał normalną akcję i wcale nie przesadził, jak mówi wiele osób, nie tylko jako fani, tylko również pracownicy. Wykonał to, co mówił, że wykona. Jeżeli kogoś ma winić, to fanów oraz Edge'a, który sam chciał tej walki. Promo jak zawsze na najwyższym poziomie, jak to u Setha Rollinsa zwykle bywa, jednak jedna rzecz mi się nie podobała, ponieważ pod koniec zatizował on, że dostaniemy trzecie zestawienie Edge kontra Seth Rollins i to mi już nie pasuje, ponieważ widzieliśmy już dwie walki i myślę, że jest to wystarczająco dużo, bo powiedział, że nie będzie mógł pójść dalej w swojej karierze, dopóki nie wykończy Edge'a na dobre i albo to będzie w jego domu, albo po prostu Edge wróci i dostaniemy walkę, więc bardzo, bardzo bym chciał, żeby następnym SmackDown Edge powrócił. Wiem, że byłaby to bardzo krótka przerwa, ale no chciałbym, żeby Edge powrócił i wtedy na Extreme Rules wszystko kończymy i już nigdy więcej do tego nie wracamy. Yy, wywiad z Becky Lynch, powiedziała, że nigdy nie była na Homecomingu, więc chętnie zobaczy, co tam się wydarzy w main evencie z udziałem Bianki Belair. A potem tag team match Zelina Vega i Carmella kontra Liv Morgan oraz Toni Storm, więc hej, Toni Storm wraca chyba po trzech miesiącach nieobecności, pewnie to było krócej, ale no chyba zadebiutowała, a potem zniknęła, więc fajnie, że w ogóle pojawia się w telewizji, ale walka była gówniana, ponieważ zakończyła się w taki sposób. O, ale voice crack, u, dobra. Yy, no, Liv Morgan zrobiła, czy tam Toni Storm, nieważne w sumie, zrobiła Irish Whip na narożnik Carmelli, ta walnęła właśnie w narożnik i mówi ała, ała, mój nos, mój nos, wyszła poza ring i był count-out. Więc tak, potem mikrofon wzięła Liv Morgan i powiedziała, że haha, chyba ci się nos złamał, haha, już nie jesteś taka ładna, a tak w ogóle to może zawalczymy na Extreme Rules. Potem był segment na zapleczu, gdzie Zelina powiedziała, że no jeśli Liv Morgan chce walczyć z Carmellą, to musi najpierw pokonać mnie w przyszłym tygodniu. Raczej to nie będzie większy problem dla Liv Morgan, patrząc na to, że Zelina Vega od kiedy powróciła, przegrała każdy możliwy pojedynek. Krótki segment na zapleczu z udziałem Profitsów, coś tam mówi, że ej, Bianca będzie miała dzisiaj homecoming, a w ogóle Usosi zabierzemy wam tytuły, więc tacy typowi profici. A potem Finn Balor, który opowiedział nam, na czym polega demon, że on nie wzywa demona, demon wzywa jego i że demon to jest wszystko to, co ludzie mu mówili, że nie da rady, bo on nie jest z rodziny wrestlerskiej, tylko tam z jakiejś innej i właśnie to jest demon. A potem przemienił się w demona po takiej w sumie średniej animacji, ale wiem, że się starali, więc nie będę narzekać. Segment na zapleczu z udziałem Sonyi Deville i Naomi. Ogólnie no cały czas ciągniemy to, że Naomi idzie do Sonyi Deville i mówi, ej no kurde, ja chcę walczyć, ja chcę coś mieć na SmackDown, a wtedy Deville mówi, eee, przyjdź za tydzień, coś tam ogarniemy, ale w tym tygodniu już Naomi była tak wkurzona, że no, no trochę nakrzyczała na Sonię, powiedziała, że ej, ja jestem byłą mistrzynią SmackDown kobiet, chyba nawet dwukrotną i ja nie dam się tak disrespektować, więc lepiej coś zrób. I zrobiła Sonia, ponieważ okazało się, że Naomi później dostanie karę. Czasami po prostu lepiej się nie wychylać. Dominik Mysterio kontra Sami Zayn. Walka chyba trzecia tej dwójki. Albo czwarta, <laughs> już w sumie nie pamiętam, ale końcówka cały czas taka sama, czyli Sami Zayn pokonuje Dominika. Ten chciał wykonać splash, jednak tamten podniósł kolana, no i zrobił taki ala cheeky roll-up i to wystarczyło, żeby pokonać syna Reya. Nie wiem, gdzie my z tym idziemy.
Pewnie za tydzień dostaniemy kolejną walkę Dominik kontra Sami Zayn, chociaż mam nadzieję, że przynajmniej jakiś tag team zrobią, żeby była jakaś różnorodność. E, ale tak, przechodzimy do main eventowego segmentu, gdzie Bianca Belair miała swój homecoming. Na początku na arenie pojawił się Kane, który był tam burmistrzem tego miasta, czy tam stanu, czy nie wiem, nie znam się na tym, nie jestem po geografii. E, ogólnie powiedział, no Bianca Belair, super, super zawodniczka, chodź tu, chodź tu. Bianca wyszła, powiedziała, że no jest wzruszona, ponieważ no tyle osób w tym stanie, czy tam w mieście ją wspierało i ona pokazała, że jest E S T of U S A i że w ogóle jest super. Wiem, że bardzo chaotycznie opowiadam ten segment, ale jednak jest godzina dziewiętnasta trzydzieści i chciałbym to w miarę szybko zmontować i w miarę szybko wysłać. Dostała wielki klucz do miasta, powiedziała, że jest wzruszona, zaczęła śpiewać jakąś piosenkę, która pewnie była z tego miasta i wtedy na arenę wyszła Becky Lynch, która, no, która musiała wszystko popsuć. Powiedziała, że SummerSlam to była jej noc, że na Extreme Rules pewnie też będzie jej noc, jednak dzisiejsza noc należy do Bianki Belair i chciałaby jej oddać szacunek, podając jej dłoń. Ta na początku nie była chętna, jednak ostatecznie podała, ale jak już podała, to nie chciała ręki Becky oddać. Chciała wykonać Kiss of Death, jednak to jej się nie udało i następnie Becky wykonała Manhandle Slam i w taki sposób show się zakończyło. Mamy tydzień do Extreme Rules, kolejne walki zapowiedziane, więc jakoś idziemy do przodu. Yy, No i nie wiem, czy mówiłem na początku odcinka, ale planuję na czwartek wrzucić taki troszeczkę fajniejszy materiał, ponieważ będzie felietonowy, będzie tak przygotowany i ogólnie mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, ponieważ ostatnio jak miałem trochę luźniej w pracy, to myślałem nad jednym tematem i stwierdziłem, że w sumie fajnie będzie o tym nagrać odcinek. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z Attitude Polska, przypominam o łapkach w górę oraz subskrypcjach, no i słyszymy się już jutro na omówieniu Monday Night Raw. Cześć!